Chyba nie sprzedam.
No, na pewno.
Będzie w takim zajebistym stanie.
Dalej, bo się boisz. Dalej, podjeżdżaj.
Z rozpędu?
Nie! Yy, z rozpędu gorzej. Jedź po moich śladach.
Kurwa, topo!
Boisz się! Ja nogami się nie podpierałem. Nie. Ale tam był piasek, wiesz?
No.
Dalej, na dół!
Może też jadę, to ja.
Podjedziesz spokojnie. Ja muszę kurwa wszystkim pokazywać, bo się boją. Dalej! Kurwa, on się boi zjechać. No, on tutaj zjeżdża.
Ja też tutaj nie zjadę. Ja nie mam tylko tylniego, ja mam przedni razem.
Aha.
I przód bardziej jeszcze hamuje niż tył. Nie, nie, nie będę ryzykować.
Boi się chyba zjechać, bo za tam zjeżdża. Dalej. Na dół! E, czemu zjechałeś na do... tamtędy? Czemu zjechałeś tamtędy?
Kurwa, przednim hamulcem.
Ja też mam przedni. Pato!
Ej, muszę kurwa stanąć na przednim kole się wykurwić.
Ho, ho, za koło podniosło. Zajebiście, nie?
Ej, mogłeś tu jechać i stanąć na przednim kole się wyjebać. No, to by było fajnie. Jakbyś się wyjebał. No.